Witamy w Gołąbkach, w miejscu, w którym odbywa się czwarty Festiwal Słońca. Impreza cudowna. Widzicie sami, jak kolorowo i pięknie wygląda nasze miasteczko festiwalowe. Jest dzisiaj piątek. Rozpoczynamy pracę biura zawodów. O godzinie 19 obowiązkowa odprawa uczestników Supermaratonu Królewskiego. Później będzie cisza nocna i o 5 rano w sobotę startuje grupa 160 śmiałków, którzy mierzą się z dystansem 100 km, czyli wpisują się do kalendarza obchodów milenium koronacji Bolesława Chrobrego i Mieszka II na Królów Polskich.
Tutaj mamy biuro zawodów, to jest centrum tego biegu, w którym każdy zawodnik musi się pokazać, ponieważ tego typu imprezy wymagają pewnego formalizmu. Tutaj zawodnik przychodzi, pokazuje, że jest, musi się wylegitymować, podpisać oświadczenia i odebrać pakiety, które są też takim dodatkowym elementem atrakcyjnym dla każdego biegacza, w którym może znaleźć się między innymi wodę, która będzie niezbędna w tym roku, izotoniki, elementy załóżmy takie kosmetyczne przeciwko komarom, chusty specjalne okolicznościowe na ten bieg i różne inne dobra, które potem będą pewną pamiątką.
Co znaczy biec 100 kilometrów?
Oj, to przede wszystkim tutaj psychicznie się biega. To bieganie na takim poziomie już poważnym to jest no, bardzo męczące, dużo treningów, dużo godzin na treningach, setki, nawet tysiące. Ja przebiegłem ponad 100 tysięcy kilometrów, więc dużo pracy, ale przyjemności są naprawdę wielkie.
Dlaczego taki dystans? Trzeci rok biegam w swoim życiu, dopiero trzeci rok. Pokonałam już różne dystanse, 5, 10, 15, 21, 42, 55 i chyba właśnie takiego mi brakowało, więc jest gdzieś ta taka chęć sprawdzenia siebie, czy faktycznie tą stówę mi się uda. <laughs>
Czuję się bezpiecznie, dlatego że wczoraj przeszedłem kompleksowe badania. Organizator wspólnie z Uniwersytetem Gdańskim przeprowadził naprawdę kompleksowe badania w 10 punktach. Między innymi mam zamontowany glukometr na ręce, Ale to jest jeszcze nic, bo jestem w stałym badaniu holterowskim 14 dni przed i po, więc naprawdę czuję się bezpiecznie. Echo serca wykazało, że nie ma problemów. Neurolog, ortopeda pozwolili biegać. Było to specjalne badanie takie dla osób powyżej 50+, jeżeli chodzi o mężczyzn, 45+, jeżeli chodzi o kobiety, więc myślę, że ta grupa na pewno może się czuć bezpiecznie. A znając organizatora na trasie, na pewno również będą czuwały ekipy medyczne.
Witamy Was bardzo serdecznie. Jutro o godzinie 5 rano tworzycie historię. Gratulujemy Wam wyboru. Cieszymy się, że jesteście z nami.
Przyjechali wybitni polscy eksperci z Łodzi, Poznania, Warszawy, Gdańska i muszę powiedzieć, że staramy się po raz pierwszy w tak obszerny, kompleksowy sposób zadbać o zdrowie biegaczy i sprawdzić ich zdrowie, czy ten 100-kilometrowy bieg, na ile on jest zdrowy, a na ile może stanowić zagrożenie. Mamy specjalistów od chorób serca, chorób płuc, chorób metabolicznych, cukrzycy, ortopedów, stomatologów, neurologów. Także w Polsce się jeszcze chyba nie zdarzyło tak obszerne zbadanie ultramaratończyków. To jest ważne.
Po raz czwarty będą biegi na dystansie 10 km, 25, 50, 10 km Nordic Walking oraz biegi dziecięce. Jest sobota, 16 sierpnia, godzina 4:28. Za 15 minut rozpoczynamy krótką przedstartową odprawę i dokładnie o 5 rano prawie 160 śmiałków rusza na trasę Supermaratonu Królewskiego. 4 pętle po 25 km. Jesteśmy gotowi na to wyzwanie. Będziemy im pomagać jak tylko potrafimy. To oni tworzą dzisiaj tą historię. Macie 4 punkty żywieniowe. Jak coś się będzie działo, meldujecie służbom, meldujecie na punktach żywieniowych, zgłaszacie swoje problemy. My jesteśmy od tego, aby wam pomagać. Pamiętajcie, wszyscy ci, którzy są na trasie biegu, są do waszej dyspozycji.
Nie biegnijmy za wszelką cenę. Biegnijmy zgodnie z naszym organizmem. Trzymajcie się!
Ustawiamy się do startu. To jest gołąb. Życzę każdemu z was, aby mógł w to urządzenie po wykonaniu zadania lutnąć. Możecie lutnąć.
100 kilometrów to dla pana nic.
No tak można powiedzieć, biegałem już i na 700 km i całą Polskę obiegłem, ale zawsze musi być szacunek, zawsze ten respekt, bo 100 km to jest jednak duży wysiłek i no zobaczymy, jak pójdzie.
Jak pan traktuje ten bieg?
Można powiedzieć jako takie sprawdzenie, przypomnienie sobie tego wysiłku dla organizmu, takie przetarcie przed kolejnymi wyzwaniami już na przyszły rok.
4, 3, 2, 1, start!
Zaatakowały nas szerszenie na około 17 kilometrze. Wczoraj oznaczaliśmy trasę, no nie było żadnego gniazda, prawdopodobnie gdzieś z ziemi atakują. No dosyć sporo osób było pogryzionych, no.
Ale udzielono panu pomocy?
Tak, no, pierwszej pomocy opatrzono mi ranę i biegnę dalej. No, nie czuję się jakoś fatalnie, więc myślę, że dam radę.
Mieliśmy atak szerszeni, to dosyć sporą liczbę tych szerszeni zaatakowało sporą liczbę biegaczy. Natychmiast wysłaliśmy służby. Służby poradziły sobie z zawodniczkami, z zawodnikami, którzy zostali pokąszeni. Natomiast nasi strażacy wyeliminowali to gniazdo szerszeni gaśnicami. No, dzieje się na tym naszym festiwalu.
Ile pan będzie biegł teraz?
Tylko 50 kilometrów.
To dużo.
O, jest malutko. Taki niedzielny spacerek, można powiedzieć.
No przed chwilą startowali na 100 kilometrów.
Na stówkę, dokładnie. To harpagany dzisiejsze akurat są. No ja dzisiaj, no mało 50.
160 dzieciaczków pobiegnie w bezpłatnych biegach tutaj w Gołąbkach w ramach Festiwalu Słońca. Zaprosiliśmy do siebie dzieci w wieku od 2 lat do 16. Każde z dzieci przebiegnie inny dystans dostosowany do swojego wieku. Każde z dziecko dostało bardzo, że tak powiem, wypasiony pakiet dziecięcy, a do tego na mecie będzie dla każdego piękny medal Festiwalu Słońca.
Nie dość, że wie, że mieszka tak daleko od Gołąbek, po jakieś 6 kilometrów.
Dzisiaj 25 kilometrów.
To dużo.
Tak. Ale gdzie tam? Damy radę.
Są szaleni, którzy już są na trasie, biegną 50 i stówkę.
100 kilometrów.
Także my sobie tak delikatnie.
Każdy dystans obstawiamy.
Startuje potencjalna elita tego biegu. Paweł Świątkowski, niegdyś zawodnik Wojskowego Klubu Sportowego Zawisza Bydgoszcz. Mieszkaniec tutaj naszej gminy. Paweł, cieszymy się, że jesteś z nami.
Ja też.
Jestem zaproszona tutaj na ten Festiwal Słońca. To jest piękna impreza, w tym roku naprawdę bardzo dużo ludzi. Nie wyobrażam sobie, że może tyle osób biegać na 100 kilometrów. Naprawdę fajna impreza i zachęcam wszystkich też, żeby biegali 10 kilometrów, bo naprawdę dziesiątka, piątka to jest najlepszy dystans, żeby później na tych dłuższych dystansach sobie radzić.
To jest jego debiut na dystansie 10 km. Panie burmistrzu, proszę bardzo.
Witam Państwa, jest mi bardzo miło gościć. Jestem tutaj po raz trzeci, czuję się jak u siebie, chociaż biegnę na dychę po raz pierwszy, także będzie walka o życie. Mam nadzieję, że nie spuchnę, że widzimy się wszyscy na mecie, że wszyscy dobiegniemy cali i zdrowi.
3, 2, 1 i poszły kury w adres! Tak jest, to wy tworzycie historię. Nie pogubcie nam się w tym gołąbczańskim lesie. Uważajcie na szerszenie. Tu się dużo dzieje. Cześć Danielek! Witam cię bardzo serdecznie. A tu Artur Rogaliński z Koszykiem 3, 2, 1, start! Poszli. I Grzegorz Mądry na czele stawki. Także tutaj za chwilę to wszystko się nabiorą prądu. Pamiętajcie, przy nie ma fazy lotu.
Gratulujemy, jest pan pierwszy na 10 km.
A dziękuję bardzo. Ciężka trasa, słońce, przełaj, ale widać jeszcze w miarę się trzymam na nogach.
No jak się biegnie? Już niedaleko do mety.
Jeszcze jedno kółeczko i będzie się, robi się ciepło, ale nie ma tragedii. Jest nadzieja.
75 km już.
Prawie 70 zrobione, jeszcze 30 i będzie upragniona meta.
Jeszcze 25, za chwilę prysznic mały i damy radę. Dobrze się nawadniać wystarczy.
Trzymamy kciuki, dziękuję.
Dzięki bardzo.
Czy takie punkty odżywcze są ważne dla pana?
Ważne, zawsze są ważne. Przy takiej pogodzie, gdzie jest duży wysiłek, gdzie jest duży ubytek wody, gdzie możemy sobie zjeść arbuza, fantastyczna sprawa. Polecam wszystkim, muszą być.
Fajna trasa i super organizacja, bo bardzo dużo punktów, powiem szczerze, i czułem się zaopiekowany. Wszyscy mili.
Jest pan pierwszy w historii zwycięzcą.
A tak, cieszę się, pierwsza edycja, także skazany na sukces pierwszy. <laughs> Dziękuję, bardzo się cieszę.
Drugie miejsce Monika Witkowska-Barcik.
Jesteśmy na finiszu czwartego Festiwalu Słońca. Powoli tracę głos. Imprezy, która debiutowała na płaszczyźnie ultra. Do tych naszych wszystkich wydarzeń, do tych biegów na 10, 25, 50 kilometrów doszedł w tym roku Supermaraton Królewski. Impreza przemyślana i celowo wpisująca się do kalendarza wydarzeń koronacji tysiąclecia Gniezno 2025. Jesteśmy przeszczęśliwi, że to wszystko tak się udało, że odzew ludzi biegających ultra w kraju był tak znaczący, że pojawiła się 150-osobowa ekipa, która walczyła z tym dystansem. Jesteśmy szczęśliwi, że to się udało. 150 wolontariuszy pracowało na ten sukces. Zapraszamy za rok. Będziemy starali się jeszcze ulepszać te formuły. Jesteśmy naprawdę zadowoleni, szczęśliwi i bardzo zmęczeni.